Kto to w ogóle jest?
Jest jakiś inny. Zobacz, zobacz, jak on błyszczy w słońcu.
Nie oceniajcie go po wyglądzie. Na razie nie wiemy, kim on jest.
O, jakie piękne barwy, ciepłe, słoneczne. Wygląda niesamowicie, jak zaklęte promienie słońca, albo błyszczące łzy, albo żywe złoto. Wow, istny skarb.
No nie wiem, taki se. Skąd on się tu w ogóle wziął?
Homer w Odysei pisze, wymienia bursztyn pośród różnych bogactw na drugim miejscu zaraz po złocie, a przed srebrem, przed kością słoniową i nazywa bursztyn elektron.
Skarb północy, złoto Bałtyku, zaklęte promienie słońca, jantar. Tworzono bardzo różne z różnym zakończeniem, w większości tragicznym, legendy na temat powstania bursztynu. Z racji tego, że bursztyn pojawia się w wielu lokalizacjach na świecie, w związku z czym znajdujemy dzisiaj legendy i z terenów Europy, i z terenów Azji, czyli tam, gdzie ten bursztyn przybywał bądź był znajdowany. Gosk jako bardzo mądry, acz zakochany w swojej córce tata, nie mógł się pogodzić z tym, że jego córka Jurata, księżniczka Morza Bałtyckiego, weszła w dosyć zażyłą relację z jednym z rybaków. W związku z czym napominał, oczywiście upominał, żeby tego nie robiła, żeby pozostała w głębinach. Nie posłuchała, w związku z czym któregoś razu zatopił łódź biednego rybaka. Dzięki temu powstał właśnie bursztyn. Zgodnie z legendą kaszubską bursztyn powstał z łez Juraty.
Na rzemień wiąże sobie i noszę jako amulet. Tak ludzie używali bursztynu. I ten bursztyn, kiedy się chodziło, to ten bursztyn się tak poruszał i po ciele ludzkim, po tkaninach i leczył.
Bursztyn noszony leczy ludzi. Ja również mam kawałki bursztynu. Jak siedzę przed telewizorem, to nie, to jest naprawa. Jak siedzę przed telewizorem czy przed komputerem, to ja się bawię takim bursztynem. Tak sobie pocieram. O, i dlatego prawie 50 lat ten zawód uprawiam, bo jestem zdrowszy. Bursztyn mnie ciągle leczy. Ale coś wam chcę pokazać. Coś wam chcę pokazać, a mianowicie zrobić wam pewne doświadczenie. Bo bursztyny bywają różnej barwy. Są żółte, jak jajko powiedzmy. Troszeczkę bielsze, tutaj białawe. Jest bursztyn biały, jest bursztyn przeźroczysty w jednym kawałku, a więc to jest ten sam wiek. Tu jest bursztyn o takiej barwie, a tutaj mamy taki kawałek bursztynu. To był kawałek bursztynu, ja go przekroiłem i co się okazało? Zobaczcie. Wyobraźcie sobie, jak powstał ten kawałek. Wyobraźcie sobie, że na stole macie słoik z miodem. Z cieknącym miodem. Nabieracie łyżką miód i wlewacie ponownie do tego słoika. I ten miód wpadając zabiera pęcherzyki powietrza i tak sobie krąży i chce ujść do góry. Tak było i z tym bursztynem. To są pęcherzyki powietrza, a tutaj tego powietrza nie ma.
Ej, a słyszeliście o tej legendzie kaszubskiej? O Juracie i jej tacie?
Słyszałem. Krążą też plotki, że Jurata zakochała się w rybaku w Samborze.
I przez to, że się zakochała w rybaku, król Gosk się zdenerwował i rozwalił swój pałac i dzięki temu mamy teraz bursztyny. Naprawdę?
No, mówią też, że ponoć w końcu zatopili tego rybaka.
Teatr Dziecięcy Jantar przedstawia Jurata i jej tata.
Oto opowiem wam o tym, jak powstał bursztyn. Wow! Spokojnie, to nie jest prawdziwy bursztyn, to tylko rekwizyt. Jaki król, taki dwór. Bo rzeczywiście król Gosk był raczej nerwowym królem.
Jakim królem?
Wspaniałym.
Wydawało mi się, że słyszałem nerwowym.
Nie, absolutnie. Jakim królem jest król?
No, wiadomo, a gdzie jest moja córeczka?
Córka na spacerze, Sobiesław gotowy z wpuszczaniem gości, Milena z podawaniem tortów, a ja z przeniesieniem akcji nad morze, wasza wysokość.
No, to przenoś akcję nad morze, bo tu aż do powrotu Juraty nic się nie wydarzy.
Tymczasem nad brzegiem pięknego Bałtyku. Oto Morze Bałtyckie, jakże pięknie siemi i faleje. Obecnie faluje mniej więcej na czwórkę w skali Gostka, bo król nieco się denerwuje, że Jurata poszła bez pytania na spacer. Złość króla wpływa na morze i gdy on jest spokojny, na morzu jest flauta, gdy zdenerwowany jest sztorm. Proszę zobaczyć. Król spokojny.
Jakże pięknie wygląda Morze Bałtyckie z balkonu mojego pałacu.
Ale to zwykle krótko trwa, bo
A gdzie jest moja córeczka?
morze faluje troszkę.
Tak nie może zachowywać się morska księżniczka.
Morze faluje bardziej.
Jeżeli tu zaraz nie przyjdzie, to odwołuję jej urodziny.
Tak! Spokój! Jurata pokochała to, co na lądzie. Aż w końcu zakochała się w takim jednym rybaku, który miał na imię Sambor.
To ja, Rybak Sambor.
Tego dla Gostka było za wiele. Tak się wściekł, że spowodował straszliwy sztorm, który zatopił łódź Sambora.
Ale jak to? Ja nie chcę.
Sambor, złaź ze sceny, ty grasz dopiero w ostatniej scenie.
Strasznie to smutne jak na bajkę dla dzieci.
To prawda.
I co, teraz będziemy odgrywać, że Jurata zakochuje się w rybaku, a potem go topi w morzu, a ona potem płacze? Mi się to nie podoba.
Ale tak jest w legendzie o powstaniu bursztynu.